No dzień dobry. Właśnie. <laughs> Ale są dobre wieści. To zobaczcie, mówiłem ludzie. No, wpuścili Krzysztof ma lokatora. No, wpuszcza, otwiera bramki, a nie chce wypuścić i żąda 100 zł. <laughs> To widzicie, u mnie takiego czegoś, ja tyle czasu tam mieszkałem, 8 lat i szanowałem ludzi. I ludzie, ogółem, jak przyjeżdżali, to bardziej chcieli mnie zobaczyć. A po prostu wymyślacie, o, już nie powiem kto, co i jak, wymyślacie takie bzdety. To dobrze, trzymaj ta. To po prostu niektórym ludziom to się ogółem nie spodoba. To zobaczcie, zobaczycie, co tam będzie się ogółem działo. Właśnie. Jak on wygląda. Ja mam swoje lata. I normalnie twarz moja wygląda. A on zajechany jak trampek stary. Trampolina. <laughs> Tam się gdzie ogółem, tam się ogółem zgina i tam się zgina. To jest prawdziwa trampolina. <laughs> To właśnie. No niech sobie, dobrze, niech chudujcie go. Chudujcie go. Wam się przyda. Przyda się wam. Właśnie. <laughs> Niech wszystko robi. No. O, niech zmywa. Niech sprząta. Niech odkurza. Niech myje naczynia. Niech gotuje mu. Po prostu czas najwyższy. A ja jak zobaczyłem na samym początku, od razu 3 konserwy, to konserwy to już jakiś czas tutaj leżały. Nigdy w życiu taki konserw nie miał. <laughs> A ja właśnie teraz ugotowałem sobie wędzone udko z kurczaka.
No i będę miał sobie na kolację zjeść. A ogółem widzieliście, byłem sobie ogółem jako pizzę. Sobie jadłem, bo musiałem jechać. Pewne sprawy pozałatwiać. Ja to ogółem się śmieję z tego. No. Trzymaj go, trzymaj go. <laughs> Śmiechowarte. O, przepraszam. Zaraz sobie będę kolację jadł. Ale tutaj nie będę przenosił, bo po prostu kawałek, takie łódko, wędzony kurczak. A ja go ułem, bo to był w folii, całe to wszystko, a ja go sobie jeszcze podgotowałem, żeby miękki kurczak był, miękkie mięso ogółem właśnie. Ciekawe wieści. To dobrze, Krzysztofie, trzymaj go. Karm go. Bo ja ogółem sam pracowałem i co chciałem, to kupowałem do jedzenia. Ale twój kanał tak się rozwinął się, Mleczny Człowiek. Niech sobie ogółem. Mój teraz ten kanał też. Już mam prawie 50 tysięcy subskrypcji. Bo niepotrzebnie właśnie ta osoba założyła sobie ogółem, no ogółem na mnie miał zgodę, ale ogółem wszystkie pieniądze przywłaszczył sobie. Złodziejska świnia. No już. <laughs> Tak to jest.
Tacy pazerni są ludzie. Tak samo jak ten chyba tworzy się. Trzeba wiedzieć, jak pieniądze zarabiać, a nie ogółem wyrywać. Tak jak za zdjęcie Krzysztof wyrywa 200 zł. No to ogółem u mnie takiego czegoś nie ma. O, ja dzisiaj byłem o Zodiaku. Zodiak? Nie Zodiak, tylko w sklepie weszłem, bo z busa wysiedliśmy, na piechotę szliśmy. Myślę, to zajdę, to kupiłem, kurde, jakie te zupki chińskie drogie. Kupiłem dwie zupki i parówki, bo ogółem lubię sobie nagrać wodę, zupkę sobie chińską. Takie szybkie danie to jest, bo ogółem człowiek musi ogółem zupy jeść. I do tego ogółem parówkę. Parówki kupiłem takie cienkie do smaku. Pomidorowa i coś tam jeszcze jakoś. Dwie kupiłem. Bo dawno nie jadłem, lubię nieraz sobie zjeść zupkę. A jak nie, to sobie zaraz pójdę, zrobię. Kurde, ale będę musiał kurczaka zjeść. No i kupiłem. Ja nie będę mówił, co ja kupiłem. To powinno was gówno to obchodzić. Ale ogółem chcę wam powiedzieć, że jak lajty będę robił, to ogółem będę sam robił. Bo ogółem nie chcę, żeby tak się ogółem działo, jak się wcześniej działo. Jak ostatnio. Właśnie. Lepiej 200-300 zł mniej, ale ogółem, żeby było inaczej niż... Bo jak ja ogółem lajta robię, to ogółem nie obrażam. Ale to już nic nie będę mówił na ten temat. Właśnie. Taki krótki film. Nie, ja lubię umiem sam robić.
Lajty. Bo mam większą kontrolę nad tym ogółem, co odpowiadać, jak się zachowywać i co mówić. To chcę wam to właśnie powiedzieć. Ale ogółem, jak ja słyszałem, informatyk mój, no, mam dobry kontakt z nim, że po prostu pewni ludzie chcą mi wysłać paczki. To ogółem serdecznie bardzo dziękuję. A ogółem, jak będziecie chcieli, żeby kogoś pozdrowić, to ogółem to możecie, można tak zrobić, tak jak było wcześniej. Po prostu to będzie zależało tylko od was, nie ode mnie. Mają ludzie urodziny, imieniny, jakieś nie wiadomo inne różne rzeczy. I po prostu mogą poprosić. Jedna osoba poprosi, żeby kogoś pozdrowić. Ma urodziny, jakieś inne rzeczy. To ogółem widzicie, jak to ogółem. Czy lubicie? Niektórzy ogółem, ale ja nie będę się chwalił już co i jak. Właśnie. Może jutro lajta zrobię. A na co? Muszę zbierać, bo planuję w jakieś cudowne miejsce pojechać. Na 3 dni na przykład. Ale komputera nic nie będę brał. Będę... <coughs> O kurde, coś Staś wspomina. <laughs> Zobaczymy, jak będzie. <coughs> O kurde. No widzicie. Nie, sam będę robił. Bo właśnie jedna osoba, byłem właśnie tam, pewne rzeczy załatwiałem. Pewna osoba zadzwoniła do mnie i po prostu nie był zadowolony z takiego czegoś, co się ostatnio działo. No i pozdrawiam go właśnie spod Warszawy. Pozdrawiam go serdecznie. Hej.